Tutaj hauek89, dzisiaj gramy w Brawl Stars. No i no. Ostatnio wydropiłem Mortisa, jak widzicie. Dzisiaj pod koniec odcinka raczej kupimy sobie dużą skrzynkę, a potem punkty mocy, bo przyda właśnie mi się Mortisa poulepszać. Już trochę nim grałem, jak widzicie, piąta ranga. No, nie wiem, czy się coś u mnie w szafce oprócz Mortisa zmieniło. No, bardzo bym chciał mieć, z tych co postaci, których nie mam, to bym bardzo chciał mieć Penny, Carla, Bibi i Piper. No oczywiście legendy wszystkie też. No i mam nadzieję, że dzisiaj wydropimy coś. No dobra, to najpierw zaczniemy od zbiorów klejnotów. Pod koniec odcinka pokażę wam, jak się zdenerwowałem, bo miałem już 999 pucharków, już miałem tego Broka. Ja właśnie chcę z wami wbić Broka. No i oczywiście musiało mi się zrobić tak, żebym spadł. Właśnie. Więc hashtag wkurzające. Musiałem hashtag wkurzające wagoniki. Haha, bardzo śmieszne. Napiszcie, czy też nie lubicie tej mapy tak jak ja. Dobra, ja spadam stąd. Ale ją zrobiło. Aha. Nie! Dobra, mamy 7 pucharków. Znaczy, ja mam 7 pucharków. No i tutaj ogólnie moja drużyna musi... Ginę! Kurde, kocham te Wi-Fi ogólnie. Przepraszam, kolega do mnie dzwoni. Szarżować! Nie, dobra, spadam, spadam, spadam. Wagonik. Ja walę. Dlatego nienawidzę wagoników. Dlaczego nie mogę umieć w to grać? Oczywiście przegraliśmy. Minus 1 pucharek.
Zrobię teraz cięcie i pokażę wam właśnie, że miałem 999. Dobra, jesteśmy. Właśnie tutaj widzicie, że 999 i potem spadłem aż 10 pucharków, więc napiszcie, czy też was to wkurza, że spadacie. No. No i myślę, że teraz jak popatrzyłem na tego Colta, to sobie pogramy Coltem. Dobra, to wracamy. Dobra, wróciłem i już jesteśmy w Brawlu. Dobra, to myślę, że zagramy Coltem. Na napadzie. Myślę, że dobry wybór. Ostatnio przegrałem na napadzie właśnie, bo typek złoty Barley nie ruszał się w ogóle, więc nie mam pytań do niego. Dobra, tu powoli sobie ulta zaczynamy narabiać. Powoli go narobiliśmy już trochę. Dobra, tego Barleya trzeba stąd skasować. Ała. Jessie ma wkurzające to do siebie właśnie, że ona odbija od wroga te pociski swoje i leci to jeszcze w innego wroga, więc to mnie irytuje bardzo mocno ostatnio. I mnie też irytuje Barley na tym trybie. On jest zbyt OP na ten tryb. Albo Dynamike już jest trochę mniej OP. No ale nadal, nie? Dawać! Dawaj, tak, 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 tak. Atak, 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 it! Dobra, zginąłem i będę chronił naszej bazy. Oho, dobra. To wygrywamy o 20%. Więc myślę, że na razie można... O kurczę, Barley! Widać, że jest ulepszony, bo zamiast 600 bije 800 na ten. Na... Aha. Trzeba zbić tą tamtą wieżyczkę. Dobra, jak coś mamy ulta, a oni mają tylko 15%. Mój ult zbija im chyba z 2% aż. Więc myślę, że mój ult to nie będzie nic głupiego, żeby teraz to wykorzystać. No i wygraliśmy. I raczej będę gwiazdą gry. Tak, jestem gwiazdą gry, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Aha.
993 pucharki, jej! Zdobędziemy jeszcze tą skrzynkę. O tą właśnie i otworzymy ją, a potem naszą dużą skrzynkę. W sumie duża skrzynka to jest też to. Tak, to jest duża skrzynka. Ostatnio bardzo dużo dropi mi z niej postaci. Wiecie co? Raczej ją teraz sobie kupimy. Najpierw sprawdzamy procenty, jakie mamy. Dobra, punkty mocy 94%. Nie bardzo nie fajnie. Rzadki zadymiarz, nie mogę go trafić już, bo już wszystkich mam. Bardzo rzadki zadymiarz 1%, więc no sporo. Epicki zadymiarz malutko, mityczny jeszcze mniej, legendarny, no nie powiem, że dużo. No nie powiem też, że no bardzo mało. Dobra, kupujemy. Nasze 30 gemów nam zostało zabrane. Stuknij. Stuknąłem. 48. Mortis, bardzo nam się przydadzą to. Proszę, Barley, pozostały przedmioty 1. Proszę, żeby coś było. Nic. Nie. <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Na kolejnym odcinku chcę otworzyć Megaboxa i pamiętajcie, teraz wam daję warunki. Jeśli będzie kolejne 15 kolejnych subskrypcji, to mega skrzynka kolejna w odcinku, więc myślę, że naprawdę wam się to opłaca. No dobra, to idziemy ulepszać Mortisa. Nasza Mordka. Ile bijemy? 945. To co jeśli bym kupił to? I wykorzystałbym to do niego. Właśnie. Bije po 1035. No więc wydaliśmy dzisiaj około 49 gemów. Tak, 49 gemów. Więc myślę, że łapka w górę wam się opłaca za to, co zrobiłem. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, bo to już niestety koniec naszego odcinka. W kolejnym odcinku albo będę już miał Broka, albo go sobie razem odblokujemy.
No i tak ogólnie piszcie też w komentarzu, jaki mam mieć kolorniku i czy mam zmienić sobie na jakiś inny obrazek. Więc piszcie najlepszy obrazek, który mi się najbardziej spodoba, to właśnie go wyróżnię i będę go miał. Dobra, to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!